Jeśli rozwiązaliście już jakiekolwiek zadanie dotyczące wyłączania wspólnego czynnika poza nawias, to w tym zadaniu będzie Wam naprawdę dużo prościej. Jeśli nie rozwiązaliście, no to cofnijcie się o jedno zadanie wstecz. Dobra, to jest pierwszy przykład. Co możemy zauważyć? Na pewno możemy zauważyć, że wspólnym czynnikiem w tym całym wyrażeniu jest liczba stojąca w tym nawiasie. Więc taką liczbę możemy zapisać na początku. trzy x plus siedem. Tutaj mamy odwróconą kolejność, ale wiadomo, że dodawanie jest przemienne. Następnie do drugiego nawiasu wstawiam x minus x kwadrat, czyli dokładnie to, co stało przy trzy x plus siedem. Tu miałem x i przy tym trzy x plus siedem stało minus x kwadrat. Obie, oba wyrazy um, mamy teraz w nawiasie. Przepisuję ten nawias, bo zauważam jeszcze, że w tym nawiasie mogę wyłączyć wspólny czynnik przed nawias, czyli x. W nawiasie znajdzie się jeden minus x. I przykład policzony.